Zielona Góra Muzyki na 96 FM.
Przez cały rok 2021 projektowaliśmy rozbudowę Mini ZOO. Jest to projekt dofinansowany z Unii Europejskiej. W nowym projekcie mają się tam pojawić małpki kapucynki, lemury i owce świniarki. Ma być też altana taka edukacyjna, toalety mają być w tamtej części rozbudowane. Bardzo mała wycinka, tak naprawdę tylko drzewa mocno pochylone i chore, suche zostaną usunięte, ale planujemy tam wprowadzić dużo, dużo zieleni. Chcemy, żeby to był taki zielony zakątek, żeby było po prostu przyjemnie. No i co teraz? Do jutra, czyli do 23 lutego czekamy na oferty. Jutro będzie otwarcie przetargu. Zobaczymy, mamy nadzieję, że się pojawi jakiś inwestor, jakaś firma, która po prostu zrealizuje to za tą kwotę, którą mamy przewidzianą.
Zielona Góra Muzyki na 96 FM.